A teraz zapraszam Państwa na rozmowę z Dariuszem Polowym. W tym tygodniu prezydent znów pracuje zdalnie. W czasie wideorozmowy opowiedział nam o funkcjonowaniu urzędu, ale także odpowiedział na pytania naszych widzów. Dzień dobry, panie prezydencie. Pan dzisiaj w domu pracuje, jak widzę.
Dzień dobry.
A jak funkcjonuje Urząd Miasta?
No, Urząd Miasta funkcjonuje tak, jak już znamy to właściwie od 2 tygodni, czyli nie ma bezpośredniego kontaktu z petentami, z mieszkańcami, z dwoma wyjątkami. Tutaj Urząd Stanu Cywilnego funkcjonuje na tych zasadach, że wydaje ewentualnie te akty, które są niezbędnie potrzebne i tam jest wymagany jednak bezpośredni kontakt z osobami, które tego potrzebują, oraz wydawanie dowodów osobistych też w tym zakresie działamy. Pozostałe sprawy prosimy tutaj o kontakt telefoniczny, mailowy lub pisemny, czy to pocztą tradycyjną, czy też przez skrzynkę podawczą, która jest ustawiona przed urzędem w postaci takiej urny. Tam można wrzucać ewentualne swoje pisma czy wnioski. Oczywiście prosimy tu bardzo o to, aby uzupełnić je o numer telefonu czy też adres poczty mailowej, aby w razie jakichkolwiek wątpliwości jak najszybciej dało się nam skontaktować z tą osobą. No a jeżeli chodzi o mnie, tak jak widać, jestem dzisiaj w domu, czyli zamieniłem się z wiceprezydentem Michałem Fitą. Tak jak cały urząd, pracujemy w dwóch zespołach, nie kontaktujących się ze sobą. Dzisiaj świadczę, w tym tygodniu całym będę świadczył pracę zdalnie, aby uniknąć takiej sytuacji, jaką mieliśmy te kilka dni temu, gdy wszyscy wiceprezydenci zostali objęci kwarantanną, co niewątpliwie w jakiś sposób zdezorganizowało jednak naszą pracę i pojawiały się niepotrzebne problemy, których przez rozdzielenie zespołów można uniknąć.
Jak pan myśli, jak cała ta pandemia wpłynie na kondycję samorządów?
No, trudno to oceniać w tym momencie. Pewnie trzeba się spodziewać, głównie patrząc od strony finansowej, spadku wpływów i trzeba się do tego przygotowywać. Każdy dzień, każdy tydzień przynosi nowe informacje i też nowe spojrzenie na sytuację, nowe problemy przed nami stoją. Nie chciałbym tu wyrokować, w jakim to będzie wysokości ewentualne ograniczenie wpływów, ale trzeba się z tym liczyć i już stosowne analizy w tym względzie podejmujemy.
Także będę na bieżąco informował o tym, jeśli już będzie można, no powiedzmy, cokolwiek zaproponować.
W ubiegłym tygodniu zachęcaliśmy wolontariuszy do pomocy seniorom poprzez Ośrodek Pomocy Społecznej. Czy to już funkcjonuje? Na jaką pomoc na przykład seniorzy czy osoby objęte kwarantanną mogą liczyć tutaj ze strony ośrodka?
W Raciborzu, nie tylko w Raciborzu, we wszystkich gminach na ośrodki pomocy społecznej spadły dodatkowe zadania związane z pomocą osobom, tak jak pani wspomniała, na kwarantannie, czy też osobom objętych dozorem epidemiologicznym. I w Raciborzu tak się to szczęśliwie układa, że takich osób w ubiegłym tygodniu było 10, czyli dosyć duży odsetek jest tych osób, które sobie radzą przy pomocy sąsiadów, znajomych czy też rodziny. Te 10 osób było zaopatrywane w niezbędne produkty żywnościowe i higieniczne. Jeżeli ktokolwiek ma taki problem, proszę o kontakt z ośrodkiem pomocy społecznej i tutaj, tak jak pani powiedziała, i pomagają i wolontariusze, i pracownicy ośrodka, ale też wsparcie mamy od Ochotniczych Straży Pożarnych. Wszystkie informacje, które są potrzebne, są dostępne na stronie raciborz.pl w osobnej zakładce dotyczących spraw związanych z koronawirusem.
Także Młodzieżowa Rada Miasta włączyła się w tę pomoc, prawda?
Tak, to wymaga tego, aby szczególnie podziękować ludzie, którzy jeszcze tak naprawdę nie zdążyli nawet zacząć funkcjonować jako ta Młodzieżowa Rada Miasta. Włączyli się to szczególnie między innymi nawet samym tym seniorom z Rady Seniorów też udzielili pomocy. I to się bardzo chwali, że nie trzeba o coś takiego apelować, tylko rodzi się to samo z własnej inicjatywy i tutaj wielkie podziękowania dla młodzieży. Warto dodać taką informację, że w Ośrodku Pomocy Społecznej w ubiegły piątek wypłacono świadczenie 500+ dla osób, które nie posiadają własnego konta i chciały to jednak przeprowadzić w formie gotówkowej.
Było zgłoszonych 100 osób do tego, aby takie świadczenie odebrać. Pojawiło się 66. Wszystko przebiegło sprawnie. Następna wypłata będzie w przyszłym miesiącu. Termin zostanie ogłoszony i tak jak dotychczas będzie to jeden dzień w całym miesiącu. Pozostałe osoby, które mają podany numer konta, wypłaty są robione na bieżąco, także nie ma tutaj żadnych niedogodności dla nich.
Dobrze, panie prezydencie, a teraz przejdźmy do pytania od naszych widzów. Dwie osoby nadesłały swoje pytania. Pani Lidia z Raciborza pyta, jakie jest pana zdanie w kwestii wyborów i czy jeśli nie zostaną one odwołane, miasto będzie w stanie je zorganizować. Dodaję też takie pytanie, czy nie będzie się pan obawiał ewentualnie narażenia zdrowia i życia mieszkańców i urzędników?
Jeżeli chodzi o organizację wyborów, bo rozumiem, że mówimy tu o wyborach na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, to samorządy otrzymują takie zadanie zlecone od władz centralnych. Jest to obowiązek samorządów, aby takowe wybory przeprowadzić zgodnie z ustawą, która je do tego zobowiązuje. I jeśli będzie decyzja o tym, że wybory mają być przeprowadzone, no to będziemy musieli je przeprowadzić i zorganizować komisje wyborcze, a także wypełnić wszystkie inne wymagania z tym związane. Powiem tak, no, dołożymy wszelkich starań, aby jeśli takie wybory się będą odbywać, aby zapewnić wszystkim bezpieczeństwo, podobnie jak teraz też się o to staramy, czy to o urzędników naszych, czy mieszkańców, których staramy się nie narażać właśnie, umożliwiając załatwianie spraw zdalnie, czy też o, nie wiem, pracowników spółek, podległych instytucji. Myślę, że tutaj wszyscy w jakiś sposób bardzo pozytywnie zdajemy ten egzamin.
I pytanie od pana Gerarda, który zgłosił nam, że ma problem z zakupem maseczek. Nigdzie ich nie może dostać, a jego zdaniem mieszkańcy Raciborza też chcieliby się chronić, chociażby wychodząc do sklepu. I pyta też, czy w sklepach kasjerki powinny mieć maseczki, czy jest to jakoś obostrzone przepisami prawnymi, czy pan też jako prezydent ma na to jakiś wpływ, czy można zareagować, ponieważ z obserwacji pana Gerarda wynika, że nie we wszystkich sklepach kasjerki są odpowiednio zabezpieczone.
Cóż, samorząd działa w oparciu o prawo i w w granicach prawa. Kwestie związane czy to z nakazami, czy egzekwowaniem takich nakazów wynikają z obowiązujących przepisów. Na teraz nie ma obowiązku poza służbami medycznymi noszenia maseczek. Jest to jakieś tam zalecenie i wybór każdej osoby w jakimś tam stopniu uwarunkowany pewnie tym miejscem, w którym się przebywa. No, należy chyba tutaj wspomnieć o tym, że sama maseczka jako taka generalnie nie chroni przed tym, czym oddychamy, tylko bardziej służy zachowaniu takich środków, czy umożliwia to, abyśmy bezwiednie nie dotykali własnej twarzy, oczu, bo to jest moment, gdy potrafimy przenieść wirusa z dłoni właśnie na twarz, do ust, czy do nosa, czy do oka i skąd się on może dostać do płuc. Więc wracając jeszcze raz do jakby samego pytania, samorząd nie ma możliwości, prezydent miasta czy Straż Miejska nie ma możliwości przeprowadzania kontroli. Mogę tylko o pewne rzeczy apelować i prosić. Prawo na dzień dzisiejszy ogranicza kwestię poruszania się, ilości osób zgromadzonych w jednym miejscu, natomiast kwestię wykorzystania maseczek tutaj jest to pozostawione każdej osobie do indywidualnego wyboru.